Wyobraź sobie to. Jesteś 12-letnim chłopcem o imieniu Alexios. Stoisz na kamiennej platformie na agorze w Atenach w roku 423 przed Chrystusem. Twoje drobne ręce drżą, gdy bogaci mężczyźni krążą wokół ciebie, jak drapieżniki oceniające swoją zdobycz. Twój ojciec, zadłużony po uszy u lichwiarza, właśnie sprzedał cię najwyższemu oferentowi. Nie jesteś już synem, nie jesteś nawet człowiekiem w oczach prawa. Jesteś towarem, młodym ciałem przeznaczonym do zaspokajania najciemniejszych pragnień elity ateńskiej. Zimny kamień pod twoimi bosymi stopami sprawia, że dreszcze przebiegają przez twoje ciało. Ale to nie zimno powoduje, że twoje serce bije jak oszalałe. To strach przed tym, co czeka cię w ciemnościach luksusu, gdzie twoja niewinność stanie się walutą, a twoja młodość towarem do konsumpcji. To, czego nie wiesz, to, że właśnie wkroczyłeś w system tak przerażający, tak systematycznie okrutny, że współczesne zbrodnie wydają się przy nim dziecinnymi zabawami. Co nadchodzi, jest znacznie gorsze niż śmierć. Znacznie, znacznie gorsze. Przed zanurzeniem się w te zapomniane historie przetrwania i cierpienia, jeśli lubisz poznawać ukryte prawdy historii, rozważ polubienie i subskrypcję dla większej ilości takiej treści. I proszę, skomentuj poniżej, skąd słuchasz. Wydaje mi się niesamowite, że razem odkrywamy te starożytne historie z różnych części świata, połączeni w czasie i przestrzeni przez naszą wspólną ciekawość przeszłości. System męskiego konkubinatu w starożytnej Grecji nie był aberracją czy skandalem. Był fundamentalną instytucją społeczną, tak głęboko zakorzenioną w kulturze ateńskiej, że definiowała relacje władzy między mężczyznami każdej klasy społecznej. Od polis do prywatnych domów młodzi chłopcy służyli jako żywe symbole prestiżu. Ich ciała zamieniane na polityczne sojusze i społeczną dominację. Kiedy Alexios zostaje sprzedany na agorze tego jesiennego poranka, trafia do świata, w którym relacje między starszymi mężczyznami a młodymi chłopcami nie tylko są akceptowane, ale wręcz wychwalane jako najwyższa forma męskiej edukacji i dojrzewania duchowego. Ale za piękną retoryką o mentorstwie i filozoficznym rozwoju kryje się brutalna rzeczywistość systematycznego wykorzystywania dzieci, usankcjonowana prawem i uświęcona tradycją. System Erastesa i Eromenosa, kochanka i ukochanego, tworzy hierarchię, w której dorośli mężczyźni konkurują o prawo do posiadania najpiękniejszych chłopców miasta. Alexios ze swoimi kręconymi jasnymi włosami i niebieskimi oczami reprezentuje idealny typ młodzieńczej urody, który wzbudza pożądanie wśród ateńskiej elity. Jego wartość na rynku nie mierzy się w drachmach, ale w prestiżu społecznym, jaki może przynieść swojemu właścicielowi.
Perikles, bogaty strateg i mówca, który kupuje Aleksiosa za astronomiczną sumę 5000 drachm, nie robi tego z impulsu. To inwestycja polityczna. Posiadanie najpiękniejszego eromenosa w Atenach jest równoznaczne z demonstracją władzy, bogactwa i wyrafinowania kulturalnego. W społeczeństwie, gdzie publiczny wizerunek decyduje o politycznej karierze, Aleksios staje się żywym ornamentem prestiżu swojego pana. Ale to, co dzieje się za zamkniętymi drzwiami luksusowej willi Periklesa, odkrywa prawdziwy horror systemu, który Grecy nazywali najszlachetniejszą formą miłości. Dom ozdobiony freskami przedstawiającymi sceny z Iliady i Odysei staje się więzieniem, gdzie każdy dzień przynosi nowe formy upokorzenia i wykorzystania. Aleksios mieszka w małej komnacie przylegającej do sypialni swojego pana, pomieszczeniu celowo zaprojektowanym tak, aby podkreślać jego status własności, a nie gościa. Ściany z surowego kamienia, minimalne umeblowanie i brak okien tworzą atmosferę klaustrofobiczną, która ma łamać jego ducha i eliminować jakiekolwiek myśli o ucieczce czy oporze. Codzienna rutyna Aleksiosa jest starannie zaplanowana, aby maksymalizować jego dostępność i atrakcyjność dla Periklesa. Poranek rozpoczyna się od kąpieli w wodzie perfumowanej różaną wodą, podczas której słudzy myją każdy cal jego ciała z precyzją przygotowującą towary do sprzedaży. Jego skóra jest nacierana olejkami z najbardziej egzotycznych regionów znanego świata. Szafranem z Krety, mirą z Arabii, ambrą z odległych północnych wybrzeży. Następnie przychodzi czas na przygotowanie jego wyglądu. Aleksios musi pozostać bez włosy na całym ciele, co wymaga codziennego golenia przez wyspecjalizowanych balwierzy. Włosy na jego głowie są układane w skomplikowane fryzury, ozdobione złotymi wstążkami i drobnymi perłami. Jego oczy są podkreślane czarnym kolem, a usta smarowane czerwonym pigmentem, który sprawia, że wyglądają jak dojrzałe granaty. Ubrania Aleksiosa są starannie wybierane, aby podkreślać jego młodość i atrakcyjność. Chiton z najdelikatniejszego lnu, przezroczysty i mięciutki jak skóra niemowlęcia, ledwie ukrywa kształty jego rozwijającego się ciała. Złote bransoletki na jego nadgarstkach i kostkach nie są ozdobami. To symbole własności, znaki jego statusu jako przedmiotu posiadanego i używanego przez Periklesa. Ale prawdziwy horror zaczyna się, gdy Perikles wraca do domu po dniu spędzonym na agorze czy na zebraniach politycznych. Aleksios musi być gotowy na każde zawołanie, dostępny do zaspokojenia każdego kaprysu swojego pana, bez względu na to, jak bardzo może to być dla niego upokarzające czy bolesne. Wieczorne rutyny często rozpoczynają się od symposion, uczt, na których Perikles demonstruje swoje bogactwo i wyrafinowanie przed innymi członkami ateńskiej elity. Alexios jest prezentowany jak żywy klejnot. Jego rola polega na deklamowaniu poezji, graniu na lirze i tańczeniu w sposób, który ma wzbudzać pożądanie u gości. Musi zachowywać się jak idealny eromenos. Skromny, posłuszny, ale jednocześnie kusząco niedostępny dla innych mężczyzn. Te pokazy publiczne są dla Aleksiosa torturą psychologiczną nie do opisania. Alexios musi udawać, że cieszy się z bycia obiektem pożądania starszych mężczyzn, że jest wdzięczny za uwagę, którą otrzymuje i że darzy Periklesa prawdziwą miłością. Każdy gest niezadowolenia, każde spojrzenie, które mogłoby sugerować opór czy nieszczęście, grozi natychmiastowym i surowym karaniem. Goście na symposion otwarcie dyskutują o atrakcyjności Aleksiosa. Oceniają jego taniec, komentują jego głos i spekulują o jego umiejętnościach w bardziej intymnych sprawach. Dla niego to upokorzenie bez granic, być ocenianym jak zwierzę hodowlane, podczas gdy udaje, że jest dumny z otrzymywanej uwagi. Ale najgorsze przychodzi po odejściu gości, gdy Alexios zostaje sam z Peryklesem w prywatności willi. To, co następuje w ciemnościach sypialni, jest systematycznym wykorzystywaniem, które niszczy nie tylko jego ciało, ale także jego duszę. Perikles nie widzi w nim człowieka, widzi piękny obiekt do użytku, zabawkę stworzoną dla jego przyjemności. Manipulacja psychologiczna stosowana przez Peryklesa jest równie niszcząca jak przemoc fizyczna. Mówi Aleksiosowi, że powinien czuć się zaszczycony, że został wybrany przez tak ważnego obywatela. Tłumaczy mu, że ich związek to tradycyjna grecka pederastia, szlachetna instytucja edukacyjna, która ukształtuje go w właściwego mężczyznę i obywatela. Te kłamstwa są szczególnie okrutne, ponieważ zawierają ziarno prawdy wystarczające, aby zasiewać wątpliwości w umyśle 12-letniego chłopca. Może rzeczywiście powinien być wdzięczny. Może to normalne, że wszyscy chłopcy jego wieku przechodzą przez podobne doświadczenia. Może jego ból i upokorzenie to konieczne składniki jego edukacji. Perikles umiejętnie używa nagród i kar, aby kształtować zachowanie Aleksiosa. Gdy chłopiec okazuje opór czy niezadowolenie, następują kary: bicie, pozbawianie jedzenia, zamykanie w ciemnej komnacie na długie godziny. Ale kiedy udaje entuzjazm i zadowolenie, otrzymuje nagrody.
Lepsze jedzenie, złote ozdoby, obietnice przyszłej wolności. Ten system kondycjonowania jest diabelsko skuteczny. Alexios szybko uczy się, że przetrwanie wymaga grania roli idealnego eromenosa, nawet jeśli każda chwila tego przedstawienia niszczy jego prawdziwe ja. Rozwija zdolność dysocjacji psychologicznej, oddzielając swój umysł od tego, co dzieje się z jego ciałem. Ale trauma nie kończy się na prywatnych sesjach z Peryklesem. Grecy praktykują coś, co nazywają dzieleniem się. System, w którym właściciele najcenniejszych eromenów pożyczają ich przyjaciołom i sojusznikom politycznym jako gesty dobrej woli i wzajemnego szacunku. Alexios jest regularnie wypożyczany innym członkom ateńskiej elity, każdy z których ma swoje własne preferencje i metody wykorzystywania młodych chłopców. Alkibiades, słynny mówca i polityk, preferuje psychologiczną manipulację nad przemocą fizyczną. Opowiada Aleksiosowi skomplikowane historie o mitycznych bohaterach, którzy znaleźli miłość i spełnienie w ramionach starszych mentorów, próbując przekonać chłopca, że jego sytuacja to romantyczna przygoda, a nie dramat. Kritias, z drugiej strony, jest znacznie bardziej brutalny. Uważa, że prawdziwa pederastia wymaga dominacji i podporządkowania przez strach. Podczas sesji z nim Alexios cierpi fizyczny ból, który zostawia ślady na jego ciele na tygodnie. Musi się uczyć, jak ukrywać te ślady pod makijażem i ubraniami, aby nie zawstydzić Peryklesa przed jego towarzystwem. Każdy z tych mężczyzn traktuje wykorzystywanie Aleksiosa jako swoje naturalne prawo, sankcjonowane przez wieki tradycji i filozofii. Cytują Platona i jego dialogi o naturze miłości. Używają słów Homera o pięknych młodzieńcach w Iliadzie. Powołują się na przykłady mitycznych bohaterów, którzy mieli młodych kochanków. Ta intelektualna racjonalizacja czyni ich zbrodnie jeszcze bardziej odrażającymi. Nie są to impulsywni drapieżniki działający w ukryciu. To wykształceni, kulturalni mężczyźni, którzy przekształcili wykorzystywanie dzieci w wyrafinowaną sztukę, opatrzoną filozoficznymi uzasadnieniami i poetyckimi opisami. System edukacyjny w starożytnej Grecji był głęboko powiązany z instytucją pederastii, co oznaczało, że Alexios musi również uczęszczać na lekcje z najlepszymi nauczycielami Aten. To może wydawać się pozytywnym aspektem jego sytuacji, ale w rzeczywistości stanowi kolejną formę psychologicznej tortury. Uczenie się geometrii od Euklidesa, filozofii od uczniów Platona i retoryki od mistrzów mównictwa, podczas gdy jednocześnie jest traktowany jak obiekt seksualny, tworzy kognitywny dysonans, który niszczy jego poczucie rzeczywistości. Nauczyciele wiedzą o jego statusie, ale udają, że ich relacja jest czysto akademicka.
W szkole Alexios spotyka innych chłopców w podobnej sytuacji. Jest tam Demetrios, piętnastatek należący do bankiera Ksenofonta, którego piękne czarne oczy są zawsze pełne smutku, którego nigdy nie wolno mu wyrazić. Jest Nikanor, czternastolatek posiadany przez generała Nikasza, który ma blizny na nadgarstkach od prób samookaleczenia, jedynej formy buntu, na którą może sobie pozwolić. Ci chłopcy nie mogą otwarcie rozmawiać o swoich doświadczeniach, ponieważ są stale obserwowani przez nauczycieli i służbę, ale rozwijają subtelny język gestów i spojrzeń, który pozwala im dzielić się cierpieniem. To milcząca solidarność ofiar, które rozumieją horror swojej sytuacji, ale są bezsilne, aby ją zmienić. Podczas lekcji retoryki uczą się o wielkości Aten, o wolności i demokracji, o godności obywatela. Ironia jest druzgocąca. Uczą się o wartościach, które nigdy nie będą dotyczyć ich samych. Są uczeni o filozofii, która gloryfikuje ich wykorzystywanie jako najwyższą formę miłości i edukacji. Czasami Alexios zastanawia się, czy powinien czuć się wdzięczny za edukację, którą otrzymuje. Czy wiedza, którą zdobywa, jakoś kompensuje cierpienie, które musi znosić? Czy może stanie się wolny po ukończeniu nauki i będzie mógł używać tego, czego się nauczył, dla własnej korzyści? Te myśli są szczególnie okrutne, ponieważ dają mu nadzieję, która prawdopodobnie nigdy się nie ziści. Większość eromenów nigdy nie uzyskuje prawdziwej wolności. Gdy przestają być atrakcyjni ze względu na wiek, zwykle około 18 roku życia, są sprzedawani jako zwykli niewolnicy albo pozostawiani na pastwę losu na ulicach Aten. Nieliczni szczęśliwcy mogą zostać wyzwoleni przez swoich właścicieli, ale nawet wtedy ich przyszłość jest niepewna. Bez rodziny, która by ich przyjęła, bez zawodu, którego mogliby się uczyć, bez środków do życia, są skazani na margines społeczeństwa. Wielu kończy w portowych dzielnicach jako prostytutki obsługujące żeglarzy i obcokrajowców. Niektórzy próbują zostać w domu swoich byłych właścicieli jako służba, ale to oznacza życie w ciągłym upokorzeniu, gdzie każdy w domu wie, jaka była ich poprzednia rola. Są widmami swojej własnej przeszłości, żywymi przypomnieniami czasów, gdy ich ciała były źródłem przyjemności dla panów domu. Najgorsze w systemie greckim jest to, że jest prezentowany jako idealny model związku między mężczyznami. Filozofowie piszą traktaty o pięknie pederastii. Poeci komponują wiersze o boskiej naturze miłości między Erastem a Eromenem. Artyści tworzą rzeźby i malowidła przedstawiające te związki jako szczyty ludzkiej doskonałości. Ta kulturowa gloryfikacja sprawia, że Alexios wątpi we własne odczucia.
Jeśli wszyscy mówią, że to, co przeżywa, to piękna i szlachetna miłość, czy jego ból i upokorzenie oznaczają, że jest z nim coś nie tak? Czy jego niechęć do intymności z Peryklesem świadczy o jego moralnej niedojrzałości? Te wątpliwości są umiejętnie podsycane przez Peryklesa, który regularnie mówi Aleksiosowi, że jego opór wobec ich związku wynika z braku wyrafinowania i zrozumienia prawdziwej natury miłości. Tłumaczy mu, że wielcy bohaterowie przeszłości, jak Patrokles i Achilles, odnaleźli w swoim związku siłę i inspirację do wielkich czynów. Manipulacja ta jest szczególnie skuteczna, ponieważ Aleksios jest jeszcze dzieckiem, bez doświadczenia świata, które pozwoliłoby mu odróżnić prawdę od kłamstwa. Jego jedynym źródłem informacji o świecie są ludzie, którzy go wykorzystują, więc stopniowo zaczyna wątpić we własne odczucia i instynkty. Religia, która powinna oferować pocieszenie i nadzieję, staje się kolejnym narzędziem manipulacji. Perikles zabiera Aleksiosa do świątyń, gdzie składają ofiary bogom, którzy rzekomo błogosławią ich związek. Mówi mu o Zeusie i Ganimedzie, o Apollinie i Hyacyntosie, o wszystkich boskich związkach między starszymi bogami a młodymi śmiertelnikami. W świątyni Afrodyty Aleksios musi składać ofiary za szczęście swojego związku z Peryklesem. Ironia jest druzgocąca, zmuszany jest do modlitwy o błogosławieństwo dla swojego własnego wykorzystywania. Kapłani, którzy przyjmują jego ofiary, wiedzą o naturze jego relacji z Peryklesem, ale traktują ją jako normalną część greckiego życia religijnego. Podczas wielkich religijnych festiwali, takich jak Panatenaja, Aleksios musi uczestniczyć w uroczystościach jako towarzysz Peryklesa. Ubierany w najpiękniejsze stroje, ozdobiony kwiatami i drogocennymi kamieniami, reprezentuje ideał młodzieńczej urody. Tłumy podziwiają jego wygląd, nie wiedząc o cierpieniu ukrytym pod maską piękna. Te publiczne wystąpienia są dla Aleksiosa szczególną torturą. Musi uśmiechać się i wyglądać na szczęśliwego, podczas gdy w głębi duszy wie, że jest tylko ozdobą, żywym symbolem bogactwa i władzy Peryklesa. Każdy podziw, jaki wzbudza w tłumie, każdy komentarz o jego pięknie zwiększa jego wartość jako własności. Podczas procesji religijnych Aleksios niesie święte przedmioty albo sypie kwiaty przed posągami bogów. Jego udział w tych ceremoniach jest przedstawiany jako honor, ale w rzeczywistości to kolejny sposób demonstracji własności. Perikles pokazuje wszystkim, że posiada najpiękniejszego chłopca w Atenach. W miarę upływu miesięcy Aleksios zaczyna dostrzegać subtelne zmiany w sposobie, w jaki traktuje go Perikles. Jego entuzjazm wobec chłopca słabnie. Jego uwaga staje się mniej intensywna. Aleksios rozumie, że zbliża się do wieku, w którym przestanie być atrakcyjny dla swojego pana. To odkrycie przynosi mieszane uczucia.
Z jednej strony będzie wolny od codziennego wykorzystywania, z drugiej strony wie, że jego przyszłość jest niepewna. Co stanie się z nim, gdy Perikles się nim znudzi? Czy zostanie sprzedany komuś innemu? Czy zostanie wyrzucony na ulicę bez środków do życia? Perikles zaczyna interesować się młodszymi chłopcami. Alexios widzi, jak jego pan ocenia nowych kandydatów na agorze. Słyszy rozmowy o świeżych twarzach, które pojawiły się na rynku niewolników. Wie, że jest zastępowalny, że jego lata jako faworyt zbliżają się do końca. Ta świadomość przynosi paradoksalny ból. Mimo że nienawidzi swojej sytuacji, stała się jedynym życiem, które zna. Idea życia poza willą Peryklesa napawa go równie wielkim strachem jak perspektywa pozostania. Został tak skutecznie skondycjonowany, że nie potrafi wyobrazić sobie siebie poza rolą Eromenosa. Jego edukacja, która miała być rekompensatą za cierpienie, również zbliża się do końca. Nauczyciele zaczynają traktować go z rosnącym dystansem, przygotowując się na jego nieuniknione zniknięcie z ich klas. Wie, że wiedza, którą zdobył, będzie bezużyteczna w życiu, które prawdopodobnie go czeka. Podczas jednej z ostatnich lekcji filozofii Alexios słucha wykładu o naturze sprawiedliwości i dobra. Nauczyciel mówi o tym, jak wielcy filozofowie definiowali moralność i etykę. Ironia jest tak bolesna, że Alexios ma ochotę krzyknąć. Jak można mówić o sprawiedliwości w społeczeństwie, które systemowo wykorzystuje dzieci? Ale wie, że każde słowo protestu oznaczałoby natychmiastowe i surowe kary. Został nauczony, że jego rola polega na milczeniu, na przyjmowaniu wszystkiego, co się z nim dzieje, z wdzięcznością i pokorą. Jego głos nie ma znaczenia, jego odczucia są irrelewantne. Jego przyszłość nie należy do niego. Jedyną formą oporu, na którą może sobie pozwolić, jest wewnętrzny opór. W głębi duszy, w miejscu, do którego nie mogą dotrzeć jego właściciele, zachowuje iskierkę swojego prawdziwego ja. To miejsce bólu, ale także miejsce prawdy. Jedyne miejsce, gdzie może być sobą. Podczas długich nocy spędzonych w małej komnacie Alexios śni o życiu, którego nigdy nie będzie mógł mieć. Śni o domu, gdzie byłby kochany za to, kim jest, a nie za to, jak wygląda. Śni o przyszłości, gdzie jego ciało należałoby do niego, gdzie jego wybory miałyby znaczenie, gdzie mógłby być człowiekiem, a nie własnością. Te sny są jednocześnie jego zbawieniem i przekleństwem. Dają mu siłę do przetrwania kolejnego dnia, ale także przypominają o wszystkim, co stracił i czego nigdy nie odzyska. Są oknem na życie, które mogłoby być, gdyby urodził się w innym czasie, w innym miejscu, w innej rodzinie.
Alexios zaczyna zauważać subtelne zmiany w zachowaniu służby domowej. Słudzy, którzy wcześniej traktowali go z mieszanką strachu i szacunku, teraz okazują mu litość. Widzą, że jego dni jako faworyta są policzone i przygotowują się na jego nieunikniony upadek. Niektórzy ze starszych służących próbują mu dyskretnie pomagać. Niewolnica kuchenna czasami daje mu dodatkową porcję jedzenia. Ogrodnik pokazuje mu, jak ukrywać małe przedmioty, które mogłyby przydać się w przyszłości. Te gesty dobroci są rzadkie i cenne w świecie, gdzie jest traktowany jak rzecz. Ale nawet te małe akty współczucia przypominają mu o jego prawdziwej pozycji. Jest przedmiotem litości, nie osobą godną szacunku. Jego tragedia polega na tym, że nawet dobroć, którą otrzymuje, podkreśla jego niski status i beznadziejność jego sytuacji. W miarę zbliżania się jego 18. urodzin, daty, która oznacza koniec jego przydatności jako eromenos, Alexios zaczyna obserwować, jak Perikles przygotowuje się na jego zastąpienie. Widzi nowego chłopca, Lysiasa, 11-latka o złotych włosach i zielonych oczach, który zostaje przyprowadzony do willi na okresy próbne. Obserwowanie przygotowań Lysiasa do tej samej roli, którą on sam pełnił przez lata, jest dla Alexiosa torturą nie do opisania. Widzi w oczach młodszego chłopca ten sam strach, który sam odczuwał 6 lat temu. Chce go ostrzec, powiedzieć mu prawdę o tym, co go czeka, ale wie, że każda próba interwencji oznaczałaby kary dla nich obojga. Lysias przechodzi przez te same procedury przygotowawcze, które kiedyś przeszedł Alexios. Te same kąpiele perfumowane, te same seanse golenia, ten sam trening w grze na lirze i recytacji poezji. Alexios widzi, jak chłopiec stopniowo traci swoją niewinność i spontaniczność, zastępowane są one wytrenowaną uległością i studiowanym wdziękiem. Najgorsze jest to, że Alexios zaczyna rozumieć psychologię swojego właściciela. Widzi ekscytację Peryklesa związaną z kształtowaniem nowej ofiary, jego fascynację procesem łamania ducha młodego chłopca. To odkrycie jest przerażające. Alexios realizuje, że dla Peryklesa najbardziej podniecającą częścią całego procesu jest nie fizyczne posiadanie, ale psychologiczne zdominowanie. Gdy Lysias przejmuje jego rolę, Alexios zostaje przeniesiony do mniejszej komnaty, dalej od centrum uwagi. Jego ubrania stają się mniej luksusowe, jego posiłki prostsze, jego obecność mniej wymagana. To stopniowe degradowanie jest może bardziej bolesne niż gwałtowne odrzucenie, ponieważ każdy dzień przynosi nowe dowody jego malejącej wartości. Perikles przestaje go zapraszać na symposia. Nie ma już potrzeby, żeby Alexios deklamował poezję czy tańczył dla gości.
Lysias przejmuje te obowiązki, a Alexios staje się niewidoczny. Ta niewidzialność po latach bycia centrum uwagi jest paradoksalnie bolesna. Przyzwyczaił się do bycia pożądanym, nawet jeśli to pożądanie oznaczało wykorzystywanie. Rozpoczynają się dyskusje o jego przyszłości. Alexios słyszy fragmenty rozmów między Peryklesem a jego doradcami o tym, co zrobić z chłopcem, który przestał być użyteczny. Niektórzy sugerują sprzedanie go do domu publicznego, inni proponują użycie go jako prezentu politycznego dla przyszłego sojusznika. Te rozmowy prowadzone są w jego obecności, jakby był przedmiotem mebla niezdolnym do zrozumienia. Ta dehumanizacja jest być może najokrutniejszym aspektem całego systemu. Nawet w momencie decydowania o jego przyszłości nie jest traktowany jak istota myśląca i czująca. Alexios zaczyna rozważać opcje, które są mu dostępne. Może próbować ucieczki, choć wie, że jako zbiegły niewolnik byłby natychmiast rozpoznany i zwrócony. Może próbować popełnić samobójstwo, choć nawet to nie należy do niego. Jego śmierć oznaczałaby stratę finansową dla Peryklesa. Może próbować znaleźć nowego właściciela, który traktowałby go lepiej, choć jego wiek sprawia, że jego wartość na rynku jest już minimalna. Może próbować ukryć się wśród niewolników pracujących w portach czy kopalniach, choć wie, że takie życie oznaczałoby powolną śmierć od wyczerpania. Wszystkie te opcje wydają się równie beznadziejne. Alexios realizuje, że system, który go stworzył, nie przewiduje żadnej prawdziwej drogi wyjścia dla takich jak on. Jest produktem społeczeństwa, które go wyprodukowało, wykorzystało i teraz przygotowuje się na jego wyrzucenie.